Powiat Pszczyński zachęca do skorzystania z nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego, a także nieodpłatnej mediacji. Dziś naszym gościem jest wicestarosta pszczyński pan Damian Cieszewski. Dzień dobry. Panie starosto, mamy czas pandemii. Jakie warunki należy spełnić, aby otrzymać nieodpłatne wsparcie na terenie powiatu pszczyńskiego?
Aby otrzymać nieodpłatne wsparcie prawnika, należy zarejestrować się pod numerem telefonu 32 kierunkowy 44 92 378 lub przesłać zgłoszenie elektronicznie, podając swoje dane kontaktowe.
W jaki sposób można uzyskać pomoc prawną?
Na obecną chwilę porady udzielane są telefonicznie. Nasi pracownicy dzwonią do osoby zainteresowanej pomocą na numer wskazany w rejestracji w terminie uzgodnionym z pracownikiem urzędu.
Kto może skorzystać z nieodpłatnej pomocy prawnej, poradnictwa obywatelskiego lub mediacji?
Każdy, kto nie posiada środków na odpłatną pomoc, w tym również przedsiębiorcy prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą, nie zatrudniający innych osób w ciągu ostatniego roku.
W jakich sprawach można zgłosić się po pomoc prawnika, doradcy lub mediatora?
Wachlarz pomocy jest bardzo szeroki. Osoby, które są w trudnej sytuacji życiowej, na przykład potrzebują pomocy w rozłożeniu długu na raty, w spłacie pożyczek, tzw. chwilówek, mają kłopoty mieszkaniowe, problemy w pracy, problemy rodzinne, na przykład z egzekucją alimentów, odziedziczyły długi, nie wiedzą, do jakiego urzędu pójść po pomoc oraz mają inne problemy związane ze sprawami życia codziennego, o których tutaj nie wspomniałem.
Czy osobom niepełnosprawnym, które mają trudności w komunikowaniu się, może zostać udzielona nieodpłatna pomoc prawna lub świadczenie nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego lub mediacji?
Tak, oczywiście. Osoby te mogą również skorzystać z pomocy prawnika. W tym celu powinny przekazać nam w dogodny dla nich sposób informacje w celu umówienia i zorganizowania porady.
Gdzie znajdziemy więcej informacji na temat nieodpłatnej pomocy prawnej?
Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie internetowej Powiatu Pszczyńskiego oraz BIP-ie naszego urzędu. Jeśli macie Państwo jakąkolwiek sprawę, której sami nie potraficie rozwiązać, nie jesteście w stanie zapłacić prawnikowi, to wtedy możecie w szybki sposób, bez wychodzenia z domu, uzyskać nieodpłatnie pomoc prawną. Wystarczy zadzwonić i skorzystać z pomocy. Nasi prawnicy są do Państwa dyspozycji.